Jebać sześćdziesiątki skakane po głowach na spacerze w kryminale. Jebać mele Olszewika, kurwika i strika i wypierdala mi z kałasznika, kurwa. Powiem tylko tyle, hardcore nagrywa. Właśnie robię pogrzeb, właśnie robię pogrzeb, kurwa! Pogrzeb rozjebusów robię. Kurwa, mela na chodnik, kurwa! Patoprzewodnik, kurwa! Mela na chodnik, kurwa!
Co?
Patoprzewodnik, kurwa!
Jezus, ktoś to zrobił?
Patoprzewodnik! Idź stąd! Bo hardcore nagrywamy!
Zwariowałeś!
Idź stąd, kurwa!
Gaś to!
Hardcore nagrywamy, kurwa!
Gaś to!
Odejdź, tylko raz nagram hardcore.
Nie.
Taki mam dzwon.
Się nie zgadzam! Ja powiem ojcu wszystko. I w sądzie to podam, że on
Hardcore, kurwa, nagrywamy!
Chcesz mi chałupę spalić?
Bez owijania w bawełnę! Tu się palą dwa trupy, kurwa, pomiotów systemu. Pomioty systemu, kurwa!
Ała!
Jebać mele na chodnik! Patoprzewodnik! Hardcore, kurwa, nagrywamy!
Jezus Maria, co ty to robisz?
Odejdź stąd. Bo ja
Tam palisz jakąś koszulkę, co ty
hardcore nagrywam, kurwa.
Nie, ja dzwonię do ojca.
Hardcore nagrywamy, kurwa! Hardcore, kurwa, nagrywamy!
Ja nie mam zamiaru spłonąć.
Nic tu się nie spłonie! Patoprzewodnik, kurwa!
Nie, ja dzwonię na policję. Ja się uspokoję.
Kocham te bardzo te bania, cygany, kurwę jebać!
Gnicia!
Cygana, kurwę jebać!
Coś tam spalił?
Baseballem na dziurę!
Coś ty narobił! Dawaj, coś ty panele spalił, co to robisz?